Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Aureolka i zapraszam na finał czwartego sezonu programu Życie na kredycie. Dobrnęliśmy do końca. Dzisiaj zobaczymy, mam wrażenie, kulminacyjne momenty. Dziękuję Wam za obecność, dziękuję Wam już za czwarty sezon wspólnie. Zostawcie coś po sobie, subik, komentarz, podbijcie ten filmik, też będzie fajnie. A teraz zasiadamy. Ostatni jeden wyjątkowy odcinek numer dwadzieścia. Uwaga, boom!
Choć nie zawsze idzie zgodnie z planem, do niczego nas to nie zniechęci. Pożyczone musi być oddane, a poza tym to się jakoś kręci. Życie na kredycie, życie na kredycie. Życie na kredycie, życie na kredycie. Życie na kredycie, jak na beczce prochu. Na kredycie życie sklejamy po trochu. Są marzenia, ich nie można stracić. Chociaż stopy gniotą, męczą, parzą. Wypłacone trzeba tylko spłacić, wyjść na swoje i do tego z twarzą.
Rodzina Beaty i Marcela. Miesięczny dochód rodziny około dziewięć tysięcy pięćset złotych. Miesięczne opłaty około siedem tysięcy siedemset złotych. Narzeczeni z Oławy nadal nie podjęli decyzji w sprawie wesela. Impreza za trzysta tysięcy czy skromniejsze przyjęcie? Od możliwości budżetowych jak na razie ważniejsze są marzenia przyszłej panny młodej. Na co dzień para musi jednak pamiętać o bardziej przyziemnych kwestiach.
Panie lektorze, my już wiemy, że marzenia przyszłej panny młodej są ogólnie tutaj na pierwszym planie. Nic innego się nie liczy.
Cześć, co się dzieje?
No nie, no co, idziemy sprzątać samochodzik.
Idziemy sprzątać.
Zobaczymy, stary tydzień nie sprzątał, zobaczymy, czy, czy...
No albo co ja tam mam iść?
Pomagać? Ty, co ty wziąłeś do tego? Co ty wziąłeś do sprzątania?
Co? No co, no zwykłe klapki. W czym mam chodzić? Co, w gumowcach?
Ja.
Marcel, sprzątając samochód, oszczędza. Profesjonalne mycie i czyszczenie kosztowałoby go w Oławie około trzysta pięćdziesiąt złotych.
No taka pogoda, ty auto będziesz sprzątać.
No to posprzątamy autko, jak skończymy to, to gdzieś pojedziemy. Otwieraj bagażnik, a ja tutaj drzwi. O, proszę. Nie wiem, czy coś mnie jeszcze zadziwi w tym samochodzie.
A to, to co to jest?
Opakowanie, to jest puste opakowanie, nic tam nie ma.
A ciężko wyrzucić do śmietnika?
No to Sandra rzuciła.
Sandra, najlepiej jeszcze na dziecko zwalić Bogu ducha winne. Czy taki jak ty, to facet odpocznie w desce grobowej. Idziemy do twojej strony.
Ja może nie jestem jakąś fanatyczką sprzątania samochodu, ale to, ile tam jest faktycznie śmieci, no i po prostu takich pustych pudełek, jakichś pojemników na kawę, no to jest to dla mnie lekki syf, przyznam.
Ja mam to schować.
Zobaczymy pani kierowca, co tego, co tam ma ze swojej strony. To mnie najbardziej interesuje.
A tam mam najczyściej. No i nic nie mam. I co?
Nie, nic nie mam, ty. Puszka. O, nie mam nic, prawda? No i co?
A to nie moje, bo ja czy uważam, że auto czy dom to nie jest muzeum i ważniejsze jest dla mnie, żeby czuć się swobodnie.
Ja nie jem słodkiego. Ty, Betty, a skąd ty masz ogórki w aucie?
Kupiłam.
Gdzie kupiłaś?
W gospodarstwie.
Ojejku.
Z ogórki.
To jak ja na to patrzę, jak ja to sprzątałem cztery dni temu, a co jest dzisiaj, to, to jest porażka.
Dobra, ja muszę, słuchaj, iść.
Już Ewusia napisała?
Dobra, zaraz przyjdę i do paczkomatu.
Ja sobie poradzę.
W tym całym szaleństwie mnie najbardziej zaskakuje cały czas taka zdziwiona postawa Marcela. Jakby on nie znał tej Beaty, jakby wszystko, co ona robi, było dla niego nowością. A przecież jak my śledzimy to od początku, no to wiadomo, że tutaj dosłownie nie ma się czego spodziewać. Beata jest osobą skoncentrowaną tylko i wyłącznie na sobie, no a narzeczony nadal ogromnie zaskoczony.
Co to za paczka?
A ostatnio zamawiałam parę rzeczy i zobaczymy, co to akurat przyszło dzisiaj. Teraz wiesz, zmiana pogody, trzeba zamawiać na sezon wiosenny i letni, to trochę tych zakupów będzie. A, już są.
To znaczy?
E, słuchaj, no buty weselne na ślub. Patrz, mam.
Co masz?
Butki przyszły.
Pokaż.
A zobacz, w ogóle każdy detal, każdy szczegół, patrz.
No, ładne. A ile za nie dałaś?
No trochę.
No trochę, to znaczy?
Trochę. Nie no, trochę.
No, no ile? No ile dałaś?
Szczęścia nie przeliczę się na kasę.
No to czyli ja, ja już znając ciebie, jak wyjeżdżasz z taką bajerą, to na pewno dużo.
No, no trochę.
Ile?
Próbowałam tam podejrzeć może metkę, może firmę, no ale wiadomo, że oni też w telewizji nie pokażą. Także no nie mam pojęcia, ile takie buty kosztują, no ale na pewno tutaj stawiam na tysiące, a nie setki.
Rodzina Klaudii i Pawła. Miesięczny dochód rodziny około dziesięć tysięcy złotych. Miesięczne opłaty około siedem tysięcy złotych.
Motorniczowie z Sosnowca gospodarują już na całego w starym mieszkaniu. Postanowili nieco je wyremontować, by lepiej się w nim poczuć i dać sobie trochę powodów do radości po lokalowych zamieszaniach.
O. Dzięki śliczne.
Cześć. Paweł, co, co, co ty po sąsiadach latasz?
E, wiesz co, brakło mi krzeseł? A robimy taką imprezę z okazji <clears throat> dziesiątej e, rocznicy zaręczyn. I, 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 i troszkę ludzi będziemy mieli. Kurde, jakie to ciężkie, ja nie wiem, z czego to sąsiad ma.
No nie wiem, może faktycznie z drewna po prostu są te krzesła.
Oh my god! Wow!
Witamy motorniczych, no i zapraszamy, widzę, na imprezkę. Powiem Wam, że jestem tylko zaskoczona, ponieważ wydaje mi się to takie dość nietypowe. Oni są małżeństwem, mają dzieci, a tutaj świętują rocznicę zaręczyn. Naprawdę ciekawie, ale z drugiej strony każda okazja jest dobra, żeby się po prostu spotkać.
Widzę, że już po remoncie.
Pomalowaliśmy ścianę tutaj. Największy nasz y, nabytek to jest y, zmywarka. Kupiłam ją za pięćset pięćdziesiąt złotych od znajomej, która pracuje y, w biurze, no i, że tak powiem, zmieniała lokację y, i sprzedawała tam te wszystkie sprzęty z tamtego biura. Gdzieś tam się udało. Tutaj też był pomarańczowy płytki, pomalowaliśmy na szaro. Mamy nowy kran, taki fajny, jak się go odkręca, to się robi tak, albo się robi tak.
Dobra, no to zostawiam. A, serio?
No co, kran jest fajny. <laughs> Taki, taki koszt takiej baterii do kuchni, no to jest około trzysta złotych. Te szafki bym chciała pokazać, ale Pawełek się tu kręci. No tutaj mamy białe szafki, bo stwierdziliśmy, że będą bardziej e, dopasowane do tych, co już kiedyś mieliśmy.
Już się nie kręcę. Ha.
To ile wyszło w sumie za remont?
No tak około tysiąc dziewięćset złotych. Myślę, że to jest już taki finalny koszt z farbami, tą zmywarką, baterią i szafkami.
Myślę, że to naprawdę dobra cena. Ja widzę tutaj właśnie te zmiany, rzucają się po prostu w oczy. No i wiem, że Klaudia marzyła o zmywarce, także cieszę się, że w końcu ją ma. No, przy pięcioosobowej rodzinie to moim zdaniem serio się przydaje. Za każdym razem podziwiam też tą skrupulatność, no przede wszystkim właśnie Klaudii. Ona ma wyliczone rzeczy zapisane w tym swoim notatniku naprawdę co do złotówki.
No i co? Budzę się rano, jestem w komfortowych warunkach, robię sobie kawkę, zupełnie inaczej, inna rzeczywistość, inny poranek.
A co wy tak w ogóle wszyscy na czerwono, co?
Teraz dużo osób się decyduje na takie imprezy tematyczne, bo jest to w modzie, więc stwierdziliśmy, że będziemy trochę tak na czasie.
Dobra, yy, gotowe wszystko mamy, bo zaraz będą.
E, tak, wszystko już jest wyniesione, e, potegowane, są szklanki tam wyniesione też. Myślę, że już wszystko, no co jeszcze więcej.
Dobra, szklanki są. Wszystko. Tu oczywiście młody już się musiał poczęstować, jak to on. Ida!
Cześć!
No witam, hej!
Dzień dobry,
Dzień dobry, dzień dobry. Czekaj, najpierw się przecisnę.
Jezu, jak tu się pozmieniało.
Cześć!
Hejka.
No dzień dobry, dzień dobry, cześć, cześć. Cześć, cześć.
Patrz, co mam.
Mały prezencik, Pawełku?
No.
Ale to...
Tak, wiesz.
No, czekaj.
Tak, będzie na zaś.
Będzie na zaś. Będzie na następne, wiesz. Cześć!
Cześć! Cześć, kochani, cześć! Proszę bardzo, cześć, hej. Cześć, kochanie, cześć!
Widzę, że wszyscy respektują temat imprezy, czyli kolor czerwony. Ja mam wrażenie, że tu chodziło o takie nawiązanie jednak do miłości, do tej rocznicy narzeczeństwa. Widzę też chyba pierwszy raz ich w otoczeniu takich bliskich przyjaciół, pewnie rodziny. Był jeszcze chyba chrzest, no ale w innych warunkach. Także fajnie, że oni w końcu z takim uśmiechem na twarzy przyjmują ludzi po prostu u siebie w domu.
Cześć, no hej. Cześć, kochanie! Kochanie, cześć!
Czy ty jesteś tutaj? Tak. No ja ci powiem, gdzie nie spojrzysz, wszędzie tata i mama. No. A tu ciupcia, tak?
No byś kochanki nie przyprowadził, nie?
Nie, nie, nie. Ci powiem, że bardzo, bardzo głupio by jej było, wiesz?
Rodzina Kariny i Wojciecha. Na portfel tej rodziny składają się średni miesięczny przychód pensjonatu około sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Wojciech dokłada około dziesięć tysięcy złotych ze swojego dochodu. Opłaty około siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Łącznie po odliczeniu kredytu i kosztów pensjonatu ich realny dochód i kwota na życie to średnio około trzech tysięcy złotych. W Szklarskiej rosną obawy o przyszłość biznesu. Sezon nie przyniósł spodziewanego odbicia w finansach. Dochód musi wystarczyć nie tylko na utrzymanie pensjonatu, ale i na spłatę kilkumilionowego kredytu. Każdy tydzień bez rezerwacji może przesądzić o losach obiektu.
Tam imprezka, a tutaj szara rzeczywistość. Powracamy do Kariny i jej pensjonatu, żeby przybliżyć troszeczkę sytuację. Chciałabym Wam powiedzieć, że oni otrzymali pisma z banku, który tak naprawdę chce im wypowiedzieć umowę kredytu, ponieważ mają po prostu kilka zaległych rat niespłaconych. Także Karina zbiera się tam odbyć ostateczne mediacje. No i od decyzji właśnie banku, no i tego ewentualnego porozumienia będą zależeć losy ich hotelu. Także tutaj wydaje mi się, że już mamy albo czarne, albo białe. Widzę, że jest duża nerwówka, no ale po prostu zobaczymy, co się wydarzy.
Jeden z ważniejszych dni, mam poczucie, przez ostatnie lata dla was.
Tak, zgadza się.
Zobaczymy, czy będziemy świętować, czy będziemy Płakać.
płakać. My oboje żyjemy w stresie. No, taki styl życia, można powiedzieć, prowadząc biznes w dzisiejszych czasach. Myślę, że nie jeden przedsiębiorca to samo powie. A wiesz, że dzisiaj ci się koszmar śnił, bo cię budziłem?
No, może mi się śni, śnił koszmar dzisiejszego dnia.
Ja mam nadzieję, że już tyle mieliśmy od losu, dostaliśmy po dupie, że w końcu może w dniu dzisiejszym się do nas uśmiechnie.
O kurczę.
Strata pensjonatu oznaczałaby dla Kariny, że po ponad piętnastu latach pracy nic jej nie zostanie. Nie mogłaby ani sprzedać obiektu, ani utrzymywać się z jego dochodów.
Sytuacja jest naprawdę ciężka. Ja też nie znam się na tym, co tutaj może się wydarzyć. No ale jeśli są już takie ostateczne decyzje, jest chęć zerwania umowy kredytowej, no to mam wrażenie, że trzeba działać. No i są tylko dwie odpowiedzi, albo tak, albo nie.
A ten tu co robi?
O, cześć.
Niespodzianka.
A co ty tu robisz?
No, Wojtek mnie zwolnił przyjść. Chciałem wspomóc mamę, ponieważ wiem, że to bardzo dużo dla niej znaczy i miło jej się zrobi, jak tam będę.
Dobra, idę, bo już mnie to rozwala.
Idź, trzymam kciuki.
Pa.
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 Dobra, słuchajcie, ja teraz już idę sama. Tam będziemy omawiać sprawy bankowe, one są objęte tajemnicą, także sorry na obecność kamer. Oni się nie zgodzili. Proszę, poczekajcie, załatwię, wrócę.
Dobra, no okej.
W Sosnowcu impreza z okazji dziesiątej rocznicy zaręczyn motorniczych. Para przy okazji może się pochwalić remontem mieszkania, a to nośny temat.
My jesteśmy przed kuchnią.
Kuchnię na wymiar chcecie?
Tak, tak.
A wy myślicie, że ile wam to wyjdzie?
No, tak żeśmy liczyli, że ze sprzętem to będzie w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy.
A u nas w pracy możesz poprosić o te siedem tysięcy zapomogi na remont.
Pierwsza jest to moja praca, którą mogę takie coś wkładać, nie? I...
Tramwaje, tak?
Tak, tak, tak.
A to może chodzi o jakiś kolor ulubionego tramwaju? Skoro tam praktycznie wszyscy ci państwo pracują w jednej branży, no to widzę, że musi ich łączyć coś więcej niż tylko chęć spędzania wspólnie czasu i po prostu sympatia. Także coraz bardziej mi się tu wyjaśnia temat przewodni, a także kolor. No i powiem wam, że rozbieżność pomiędzy tysiąc dziewięćset w remoncie u motorniczych, a tutaj dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy za kuchnię. Może coś doradzą, może uda im się właśnie taniej.
My to mega oszczędnie zrobiliśmy, bo w granicach dwóch tysięcy się zamknęliśmy.
To bardzo mało, no?
E, nie jest to może dużo, ale dla mnie jest bardzo duża zmiana i e, według mnie warto zrobić coś, co wygląda drogo, a nie jest drogie.
Nie chcesz? Zjesz ze mną, nie? Nie?
Maja idzie do przedszkola, także już mały, duży człowiek.
dzieci?
Pójdziesz do dzieci? Nie? A.
On na razie jest na nie.
Wiesz, w przedszkolu się już o niego dopytują, nie?
Aha, aha.
Bo młoda chodzi, a kiedy braciszek, nie? A kiedy braciszek?
Dzisiaj macie to? Yy, rocznicę chyba, nie?
Rocznicę zaślubin.
Zaręczyn.
No.
Zaręczyn.
Przepraszam.
To ile lat temu?
dziesięć lat.
To już dekada, to już poważny czas.
Paweł się nie odzywa nawet.
No.
Facet zawsze ma ostatni głos. I jest nim tak kochanie.
Myślę, że większość z nas zgodzi się z tym, że motorniczy to przykład takiej pary, która w każdych warunkach, w każdym kryzysie życiowym przede wszystkim nadal się kocha i wspiera. Po prostu dzięki temu wsparciu rodziny, małżonka, oni trwają do dziś. A może to dzięki świętowaniu tych rocznic też zaręczyn, może rocznic poznania i tak dalej. Moim zdaniem takie coś jest naprawdę fajne.
Albo przepraszam. To smacznego życzę. Ja sobie spróbuję.
Ostatnie tygodnie dały w kość motorniczym. Mają za sobą przymusową przeprowadzkę do starego mieszkania, którego nie udało się sprzedać. Dzisiejsza zabawa to wreszcie chwila wytchnienia.
To jak się czujecie tutaj z powrotem?
Teraz się czujemy tutaj lepiej niż tam i stwierdziliśmy, że na razie ta sprzedaż to by była trochę takim strzałem w kolano i odpuszczamy i nam jest dobrze tutaj, tak jak jest, bo gdzieś tam i tak wychodzi nam to korzystniej finansowo. No i to nie był zbyt taki dobry krok, nie?
W tym momencie dodam chyba tylko wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma i wychodzi na to, że ta ich chwilowa przeprowadzka do wymarzonego, lepszego mieszkania na wynajem jednak im pokazała, że to, co własne, ciasne, ale własne, może być najlepsze.
Jak to mówią, wszędzie dobrze, ale w domu własnym najlepiej.
Dokładnie, no bo co, co swoje, to swoje, nie?
Ja jeszcze mam taki fajny zestaw imprezowy.
Kurde.
No ja ci powiem, że ty zawsze potrafisz zaskakiwać.
No trochę jak cycka się gniecie, nie? No, no. Boże święty, jakie to jest głupie, ej. To trzeba... A, się w
Mamy to! Mamy!
Nie, nie, nie. Kocham was. Nie, ja, tutaj nowy, bo on cały już...
Do następnego.
Spotkanie z takimi ludźmi, to ci zawsze, wiesz, polepszy humor.
Zupełnie inne nastroje w Szklarskiej. Karinie grozi wypowiedzenie kredytu. Stara się wynegocjować z bankiem rozwiązanie, które ocali pensjonat. To także walka o przyszłość dla męża i syna, którzy nie mogą brać udziału w rozmowach. Czekają na ich rezultat.
Faktycznie mocna jest ta różnica i to przejście z radosnej atmosfery imprezowej pod siedzibę banku, tam tak szaro, ponuro, nastroje niezbyt, ale Karina wyszła i przekazuje dobre jednak wieści, dogadała się z bankiem. Cały czas też podkreśla, że jest tajemnica bankowa i ona za wiele nie może mówić, no ale póki co kredyt jest przywrócony, jest tak jakby wszystko na nowo zorganizowane, więc chyba będzie dobrze.
Z trzech milionów zobowiązań, biorąc pod uwagę wszystko, co w ostatnim czasie zadziałaliśmy, zeszło nam ponad bańkę w dół.
Wszystkie, no. Uroczysty kebab? <laughs> Jedziemy.
Daję przychylność. W którą stronę?
No do auta, tam.
Auto, w którą jest?
Pojawiło się duże światełko w tunelu, które mam nadzieję pozwoli nam wyjść na prostą. Ciężar, który spadł i z głowy, i z serca, jest ogromny.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć.
Zajebiście, że mamy już to za sobą, nie?
Nie no, tak naprawdę to zobowiązanie miesięczne nam też da trochę odetchnąć, nie? Trochę nawet w chuj, bym powiedział.
Ja myślę, że tak dwa, trzy miesiące tej połowy raty i powinniśmy się wybrać gdzieś na jakieś wakacje. Dać głowie odpocząć.
Mm, fajnie by było. Sprawdźcie tam fajny obiekt. O, dziękuję. Mm-hmm. Powodzenia, kochanie.
No coś drgnęło tak w dobrą stronę. Jest po prostu nadzieja, że los może staje się odrobinę bardziej przychylny.
Co, pojedliśmy? Pojedliśmy, nie?
Przepyszne było.
Smaczne. Pięknie dziękujemy. Na razie.
Na razie, wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się i powodzenia.
Na razie, pa!
Cześć.
Nie ma to jak świętowanie kebabem. Wydaje mi się, że jednak u nas w Polsce to jest tak uniwersalne, popularne, <laughs> że trudno się temu dziwić. Czasem po prostu jak się coś właśnie wygra w życiu, jak coś pójdzie po naszej myśli, to ten kebabik z tym sosem smakuje jeszcze lepiej. Także moim zdaniem od czasu do czasu jak najbardziej wypada.
Po piętnastu latach spłacania tego kredytu mam możliwość odczuć z powrotem odrobinę sprawiedliwości, bo ja spłacałam przez piętnaście lat, a ciągle miałam więcej niż wzięłam.
Para z Oławy sprząta samochód, ale to nie bałagan w aucie przykuł uwagę narzeczonego, a buty, które kupiła na wesele przyszła panna młoda. Marcel chce się dowiedzieć, ile za nie zapłaciła.
Dobrze, w takim razie teraz my obstawiamy. Ja tutaj wrzucę jakiś może utwór muzyczny, dam Wam również chwilę na wpisanie komentarza. Po prostu zróbcie to proszę w tym momencie. No ja się tak przyglądam tym butom, myślę sobie, staram się również może wejść w umysł Beaty, chociaż <laughs> nie jest łatwo. No ja obstawiam Nie wiem, tysiąc osiemset, dwa tysiące. No i dobra, teraz chwila dla Was i myślę, że się dowiemy.
Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata.
Krótkie pytanie, krótka odpowiedź.
Pięć.
Co?
Pięć.
To są buty za pięć tysięcy? Ty sobie żarty robisz?
<laughs> Jestem w ciężkim szoku. Nie, nie wiem, co powiedzieć. Nie, zatka, zatkało mnie. Zatkało mnie te, tymi pięcioma tysięcy. <laughs> Widzicie? Nie, dobra, dalej.
No ale zobacz, no wyjątkowe buty.
Betty, my musimy pogadać. Można fajne buty kupić za dwa tysiące i też będą eleganckie.
Ja naprawdę marzyłam o nich.
Może w ogóle ty od tego wesela to ja zacznę pracować dwadzieścia cztery na dobę. Tylko niedzielę wolne.
A już nie przesadzę. Jedne buty, to jedne buty.
Ja nie przesadzam. Yy, drony, konie, buty. No a skąd my na to wszystko mamy wziąć? I to tak dobrze.
No to się wymyśli.
Ty, a nie widzisz tego trochę z boku, że to jakbyś ty sama z sobą się żeniła? Pytałeś w ogóle?
No bo to jest, no, ślub tak raz w życiu.
No dobrze, ale to jest też mój raz w życiu, tak? Wiem, jaką chcesz sukienkę, wiem, kogo weźmiesz, wiem, jak ma być wszystko wystrojone, wiem nawet sekwencję, jaką mają mieć drony, wiem, jaki chciałaś pierścionek. Ty mnie raz zapytałaś, o Marcel, a jaki ty byś chciał garnitur, smoking? A może byś się zapytała, gdzie kawalerski chce robić, co?
To znaczy, przecież Beatę to nie obchodzi. No i wszyscy o tym wiemy. I może to brzmi teraz tak bardzo bezpośrednio, ale takie są fakty.
Ona chce to, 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 to. No jednak jestem gdzieś tutaj ja, tak? Gdzie jestem facetem, gdzie jestem głową rodziny, gdzie tak naprawdę ciężar codziennego życia ja mam na barkach, a nie ona, więc też powinna, żebym się czuł wyjątkowo w ciągu tego dnia. Żeby Marcel posprzątał, żeby Marcel pogotował, żeby Marcel poszedł na zakupy, żeby wstał w nocy do małej i żeby pan najlepiej miał cztery prace, żeby przyniósł pieniądze. To cię obchodzi. Ja tutaj się czuję tylko jak sponsor tego wesela, a nie jak pan młody, tak?
Równouprawnienie równouprawnieniem, ale jednak kiedyś to facet szedł na polowanie i zapewniał byt rodzinie. No słuchaj, to nie jest moja wina, że teraz są takie ceny.
Nie, a...
No teraz tak wszystko kosztuje, co ja mam zrobić?
To nie jest twoja wina, że są takie ceny, tylko że to jest twoja wina, że ty wymyślasz. Ciężko jest to wszystko ogarniać, jak to jest trzysta tysięcy. To ludzie za to mieszkania kupują. Nas na to nie stać po prostu, najzwyczajniej w świecie, tak?
Dla mnie nigdy nie ma sytuacji bez wyjścia. Ja co chcę, to zawsze mam.
Zastanawiam się, co by było, gdyby w Beaty życiu nie było żadnej, żadnej dosłownie pomocy finansowej od mamy i od babci. Ona często podkreśla, że jest jedynaczką i że po prostu rodzina no, daje jej pieniądze i kupuje rzeczy. I jeszcze <laughs> ma czasami takie wypowiedzi w stylu, no chyba każdy dostaje od rodziny takie coś.
No, nie wiem, w jakim świecie trzeba żyć, żeby tak myśleć. Natomiast Beata jest właśnie w tym, tkwi, no i jak widać, ma się dobrze.
Słuchaj, przecież koperty będą.
To się może okazać, ten nie przyjdzie, ten nie przyjdzie, yy, ten nie to, tu ten doda mnie i, i z tych twoich magicznych obliczeń, że jeszcze zarobimy na tym, to jeszcze będziemy musieli dokładać, tak? A ja nie będę z następnym kredytem się martwił. No ile można?
Nie wiem, no...
Betty, przy takim kredycie, nawet jakbyśmy mieli wziąć sto tysięcy, to tam odsetki są z trzydzieści tysięcy albo lepiej.
No zadzwoń, dowiedz się.
Halo, witam. Wie pani co, ja mam taką sprawę. Chciałbym taki standardowy kredyt yy, na sto tysięcy złotych.
Na jaki okres kredytowania? Najmniejszy to jest dwa lata, a największy dziesięć lat.
Yy, no to na dziesięć lat.
E, W dziesięciu e, latach kredytowania rata wynosi tysiąc pięćset dwadzieścia osiem złotych i trzydzieści sześć groszy.
Czyli ile to było?
Czyli jakie to odsetki wychodzą?
sto dziewięćdziesiąt tysięcy trzeba oddać.
Tysięcy.
Ile tam trzeba, ile, jak, naprawdę? Tam trzeba oddać sto dziewięćdziesiąt tysięcy, to jest dziewięćdziesiąt tysięcy prowizji.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Dziękuję za pomoc, ja na pewno do pani się odezwę.
Dobrze, dziękuję. Do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.
No to chyba bierzemy, prawda? No bo a co to oddać drugie tyle? No ważne, że się weźmie, a jak to mówi Beata, nie ma sytuacji bez wyjścia, martwić się będziemy później.
Betty, no popatrz, no jakie są czasy. No ty, no taki kredyt?
Słuchaj, ja już ci powiedziałam, albo robimy po mojemu, albo wcale.
Po co robić wesele, żeby e, za chwilę się rozstawać, e, bo nie dajemy rady ze wszystkim.
Ja cię kocham, ale ja marzę, to jest mój wymarzony dzień i ja sobie go zaplanowałam, od mam pięć lat. Wiem, jak ja chcę, żeby to wyglądało i ja chcę, żeby ten dzień był taki, jak z moich marzeń.
A to się nie dogadamy. Betty, odwołamy to wesele i tyle.
No i ja odwołuję.
No i, no i odwołuj. Ja nie, mnie to przerasta, idę wyrzucić śmieci, idę inne rzeczy robić. Nie wiem, czy ja mam się śmiać, czy ja mam płakać, czy ja mam ręce rozłożyć, czy w ogóle co ja mam zrobić. No ja tu nie widzę innego rozwiązania, albo schodzimy troszeczkę niżej, albo no nie będzie tego wesela i tyle.
Życie na kredycie.
Marcel, albo właśnie będzie życie na kredycie. Po prostu niekończąca się historia, ale powiem Wam oczywiście, że chwilami jest mi naprawdę przykro, kiedy ja po prostu patrzę na ich relacje. Moim zdaniem nie ma tam uczucia, nie ma tam czułości, nie ma empatii do siebie. No może ze strony Marcela, ale z drugiej absolutnie. Także nie wiem, czy dojdzie do tego wesela, naprawdę nie wiem. Nie widzę ich razem. Dla mnie jest to absolutnie niemożliwe. No i zakładam, że w piątym sezonie po prostu dowiemy się czegoś więcej. Także już teraz Was zapraszam na kolejne odcinki, na wspólne rozpoczęcie piąteczki. A za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia. Miłego żyćka. Pa!